W Miejskiej Bibliotece Publicznej w Jaworznie promocja książki Kolej w Jaworznie słowem i fotografią. Autorami książki są Iwona Brandy, Dawid Staszkiewicz, Jakub Górniak i Wojciech Głowacz. Widzę, że książka jest potężnym dziełem. Jak się to zaczęło?
No, zaczęło się z pasji do kolei.
Panie Jakubie, no pan też i stronę zakładał internetową.
Nie, nie, stronę zakładali Dawid i Wojtek.
Oglądałem ją.
Tak, strona internetowa działa, ale przez dwa lata skupiliśmy się głównie na książce, ale też mieliśmy właśnie takie przeświadczenie, w internecie się wiadomości gubią, powielają i woleliśmy to zebrać w jeden zbiór taki właśnie w książkę i to właśnie dzięki Kubie, bo myśmy już z Wojtkiem zbierali lata wcześniej, ale jakoś nam nie przyszło na myśl, żeby właśnie może album, książka i gdyby nie Kuba, to pewnie czegoś by takiego nie było i to on wpadł na pomysł, przeglądając gdzieś tam starsze, stare fotografie czy coś, żeby w końcu zebrać wszystko w jeden zbiór. On pokazał nam drogę, tak, i to dzięki niemu. Od niego się zaczęła książka. Najlepiej właśnie odpowiedzieć na to pytanie, jak się zaczęło, zaczęło się od Kuby. Jak się poznaliśmy i to stwierdziliśmy, że same fotografie to zbyt mało, to trzeba opisać. Wiedza mieszkańców na temat niektórych miejsc była przekłamana, nie, może nie było właśnie informacji na pewne tematy i to chcieliśmy przedstawić, opisać. I tak, jest to zbiór właśnie historyczny, jest to taki przewodnik historyczny i pomysły się rodziły z biegiem powstawania książki, z biegiem powstawania opisów. Tak? Także ja na przykład wpadłem na pomysł, żeby dawne fotografie zestawić z obecnymi miejscami, bo Jaworzno się bardzo zmieniło. Kuba zaś wpadł na pomysł, żeby zdjęcia z lotu ptaka wykonać. Na przykład Iwona nie jest kolejarzem z zawodu, ale jest historykiem i ona nam duże spojrzenie dała. Myśmy rozmawiali między sobą i pisali slangiem kolejowym. To no nie byłoby to do przyjęcia i dzięki jej spostrzeżeniom, uwagom dla zwykłych mieszkańców chcących się zainteresować tematem, wiadomo, nie każde pojęcie jest wyjaśnione, można w dzisiejszych czasach wygooglować, ale jest na pewno dla każdego ta książka.
Wychowałem się przy linii kolejowej, myślę, że to może był jakiś przyczynek. Może gdzieś też to zamiłowanie jest w genach, bowiem mój pradziadek był maszynistą na parowozie. Kiedy po prostu rozebrano tą linię numer sto dwadzieścia sześć, chciałem jakoś poznać jej historię i tak coraz bardziej, coraz bardziej tą koleją się interesowałem i historią.
Weszłam do rodziny kolejarskiej. Dziadek mój pracował na kolei piaskowej całe życie. Tamtąd poszedł na emeryturę. Weszłam do rodziny, gdzie okazało się, że są wszyscy kolejarze i tam się tylko o torach mówi, i o, o maszynach, o maszynistach. Mój teść był krawcem kolejowym P K P w Katowicach, więc w ogóle ten temat był cały czas. Stwierdziłam, że no to w ogóle jest inny sposób myślenia chyba, bo, bo to służba, prawda? A chłopcy jak zaproponowali mi, szczególnie tutaj Kuba, potem spotkałam kolejnych współautorów, no to się okazało, że oni mają taki Potężny materiał i taką pasję, że po prostu to było taki smaczek dla historyka sztuki czy historyka, żeby wejść taki, właśnie w taką relację z osobami, którzy są tak mocno zaangażowani, bo to zawsze wychodzą dobre projekty. No i było ciekawie, bo to był trudny projekt, bo ja nauczona pisania na co dzień, chłopaki dopiero się uczyli na tą okoliczność, więc zrobili niesamowity postęp i chcę powiedzieć, że oni już mogą teraz pisać kolejne książki. Każdy ma inne zacięcie, ale jakoś wspólnie opracowaliśmy ten materiał źródłowy, przede wszystkim plany, mapy, a poza tym ja się skupiłam na budynkach i wstępie historycznym, a oni już praktycznie resztę zrobili.
Czyli całe spektrum kolei zawarte w książce Kolej w Jaworznie słowem i fotografią.
Początkowo to miał być album, było więcej zdjęć niż treści, no a potem staraliśmy się to wyrównać. No treści też zaczęło przybywać w miarę jak materiałów zaczęło przybywać. Dlatego jest słowem fotografią, no bo jest tak pół na pół.
I nie wiadomo, co wybrać, bo każda fotografia ma swoją historię.
Zresztą fotografią można łatwo się odnieść do, do tekstu i sobie coś zobrazować.
Pani pracowała nad tekstem?
Nie, ja pracowałam nad swoimi tam częściami, a chłopcy pracowali nad swoim, a mieliśmy panią, która nas wspierała korektorsko, także nie można powiedzieć, że ja wzięłam odpowiedzialność za tekst, ale indywidualny rys poszczególnych autorów czuć i znać.
No to każdy. Mhm, mhm. Czyli
Tam jest, jak się człowiek wczyta, to widać poszczególne podejście do tekstu. Owszem, zwracałam uwagę na niektóre rzeczy, o ile się dało, bo był ogromny materiał i czas też też gonił, więc nie wszystko to się udało w stu procentach, ale w każdej publikacji jest tak, że nie wszystko da się zamknąć na ostatni moment i w dobrym, takim idealnym, że tak powiem, idealną satysfakcją. No.
tyle materiału, coście zebrali, to chyba będzie kolejna książka.
Pokazać mieszkańcom czy interesującym się koleją, jak to wszystko wyglądało, bo wiadomą rzeczą jest, że gro linii jest w odniesieniu do lat poprzednich jest polikwidowanych, nie tylko w Jaworznie, tylko w ogóle na Śląsku, to się w kraju, tak, dokładnie.
W kraju całym.
Część lat była to bardzo rozbudowana sieć, co widać chociażby po mapie, którą mamy dołączoną.
Tak, tak. Celem było najpierw ukazanie linii i jak coś kolejnego powstanie, to już nie trzeba opisywać, że to było na tym i tym torze, tylko że to już było opisane. Można różne inne rzeczy teraz opisywać w zależności co uzbieramy.
Póki co zajmujemy się dalszym gromadzeniem materiałów.
Zatem chciałem podziękować pani Iwonie Brandys, Dawidowi Staszkiewiczowi, Jakubowi Górniakowi i Wojciechowi Głowaczowi. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również.
Dziękujemy.